Siemano, siemano, z tej strony Kimirsen. Nagrywam ten run po raz trzeci, bo poprzedni run był po prostu tragiczny. Udało mi się dojść do Nekropolisów bez żadnego damage upa, bez żadnego stats upa praktycznie. W Treasure Roomach trafiały mi się tylko itemy aktywne. To jeszcze takie mega kiczowate. Więc stwierdziłem, że nie będę się męczył z tym, po prostu zacznę nowego runa i mamy od razu jakiegoś familiara, co jest mega spoko. Na Lilith na pewno familiary są, y, bardziej oddają. No może w końcu się uda. A miałem też jeszcze jeden dobry run na początku dzisiaj, jak nagrywałem, tylko że z tamtym runem był taki problem, że z własnej głupoty przegrałem, ponieważ szedłem do Curse Roomu i trochę za dużo H P oddałem, bo się zamyśliłem. Tak, czasem mi się zdarza myśleć. No. Tam mamy Dice, Dice Sharda, ale listy bomby nie mam. No i szkoda, ale pewnie się uda nam jeszcze uzyskać. I w tym pierwszym runie to płaciłem mega dużo pieniędzy do maszyny do dotacji i udało mi się odblokować bardzo dobry item, i mianowicie Black Candle. I widzę, że tu mamy też bardzo dobry item w sklepie, co mi się bardzo podoba. Mm, teraz pytanie. Nie, nie wiem, gdzie może być Secret Room, więc pierwszy bym się po tego Dice Sharda przeszedł, żeby po prostu mieć go tak, o, w pogotowiu. I nie wiem, czy przypadkiem nie wysadziłbym nawet maszyny do dotacji za ten item, bo to jest naprawdę dobry item, w chuj. Dzięki temu niemu będę mógł mieć o wiele więcej familiarów na bossie. No tak szczerze to ciężko będzie uzyskać e, dużo coinów na tym piętrze, ale może tu będą jakieś? O, są. Są coiny, dobra. Mm. Brakuje nam tylko dwóch coinów, może się obejdzie bez wysadzenia maszyny. No ja bym ten item bardzo chciał, naprawdę bardzo bym go chciał. Kurde, jednego coina mi brakło. Dobra, na razie idziemy na bossa. E, Księcia Much sobie szybko zabijemy. Tylko niech po- spodleci spod kamieni. Dobra. I od razu szybko zdech. No, szybko zdech, dokładnie. <laughs> Mega fajnie, mega fajnie, naprawdę. I tu mamy Health Upa z regeneracją. I chyba, chyba jednak wysadzę tą maszynę do dotacji. Bo ten item to naprawdę jest po prostu kosa na Lilith. Jeden z lepszych itemów. No, jeszcze mi z tego by to nie wypadło, więc tym bardziej to było konieczne. Jedną bombę bym se kupił na następne piętro i po prostu idziemy dalej. Mamy tutaj nasz upragniony Treasure Room, a w nim kolejnego familiara. No i jak na normalnych postaciach byłbym trochę zły, że tyle familiarów mi się trafia, to tutaj na Lilith, na Lilith to mi się bardzo podoba. Na pewno jest to mega spoko. Bardziej, że Little Hound on dosyć dużo bije. I może jeszcze przestraszyć przeciwnika. Ja osobiście efekt Feara tak średnio lubię, bo często bardziej przeszkadza niż pomaga. Ale hej, zawsze to coś, nie? Na pewno odstraszy niektórych przeciwników, z którymi nie chciałbym jakoś za bardzo wchodzić w zażyłe relacje i kurde, ale farcik. Jeszcze Crawl Space mi się tutaj trafił. Dobra, wchodzimy. A, a w nim?
Dużo coinów. Spoko, spoko. Na pewno do sklepów się przyda. I safety scissors. Jak się jakieś troll bomby trafią, to wyjdzie mi to na plus tylko. Fajnie. Kurde, idzie naprawdę dobrze. Bardzo dobrze idzie. Zajebiście. I mamy tutaj od razu sklep, a w nim nic ciekawego. To bym se kupił. I bym nie żałował, że to kupiłem. Fajnie. E, To bym se wysadził. I to bym se otworzył. I dostałbym range upa, który się przyda nawet, tak szczerze. Bo range'a dosyć e, mieliśmy no- normalnego, a taki range już dziewiątka to jest to już taki jest bardzo przyzwoity. Bo mogę praktycznie z drugiego końca pokoju strzelać na drugi. Jak się rozpędzę oczywiście. Wtedy. Dawaj, dawaj. Nice, nice. Gincie. I mamy kolejną bombę. I tu mamy już bossa. Zajebiście, którego od razu mi się przeszedł. Jest to wdowa. Nic trudnego, tak szczerze. Już po raz trzeci z nią dzisiaj chyba walczę. No, jak mamy takiego swarma, to, i, to idzie grać, kurde. Uwaga, co to będzie? Health up, speed down, tear, tear delay, damage up. No, dobrze nam się trafiło i skoro mam tyle H P, to mi się przyda do Devil Roomu i opłacało się jak najbardziej. Damage plus speed up, od razu nam się to zwróciło. No i będziemy iść na, na Devil Roomy w tym runie, spoko. Idziemy po prostu dalej. Bloodbaga udało mi się odblokować. Zajebiście, sto razy już oddałem na tej maszynie. Trafił mi się akurat Temperance i dlaczego ja to od razu wysadziłem? Dobra, trudno, lecimy dalej. Mamy tutaj nasz sklep, a w nim Battery Baby. Dobry, naprawdę dobry familiar. I udało się, dobrze, dobrze. Od razu to bym kupił. On będzie nam co jakiś czas baterię po prostu dropił i dzięki tym bateriom będziemy mieli po prostu więcej ładunków. To na pewno na tej postaci jest mega O P. Tu mamy od razu no, dodatkową bombę, fajnie, fajnie. W sumie bym to wysadził tak szczerze tutaj. Uwaga. Piguła, a co to za piguła? Full health. Dobra piguła, zajebiście, lecimy dalej. Ciekawy pokój dosyć, nie powiem. Bardzo ciekawy. Pierwszy raz go widzę na oczy. Nigdy się nie spotkałem z takim pokojem, a dodatkowe coiny na pewno się przydadzą na jakieś ewentualne Money Equals Power albo jakieś dobre itemy w sklepie. E, Carrier Queen to nic, tak szczerze mówiąc, trudnego. Żaden nadzwyczajny bossik, taki na dzień dzisiejszy przeciętny. Tylko że jak jesteś debilem, to dostajesz nie obrażenia oczywiście. <laughs> Więc trzeba uważać po prostu, żeby być mądrym przy niej, bo jak jesteś głupi, to dostajesz obrażenia. Ale to standard i może ta faza już być trochę problematyczna, tak szczerze, bardziej od poprzedniej. Bo tamto jest jeszcze w miarę przewidywalne, ale tutaj nie dość, że jest szybka, to... O, speed up, nie dość, że jest szybka, to jeszcze yy, pomijasz Treasure Room na piętrze ze swojego roztargnienia.
Ale hej, może planetarium dostanę. Opłacało się tu wejść na pewno. Mamy nasz Treasure Room, a w nim Taurus, bez sensu item. Nic mi nie da dosłownie. I mamy planetarium od razu. Opłacało się pominąć. I Mercurius. O, Mercurius! I tak ja nie zdążę na... Kurde, jak ja nie zdążę na tego, na... Na boss rusha z tym itemem, to jestem autentycznie jakiś upośledzony, nie? Wówczas. Znaczy na pewno jestem upośledzony, ale... Kurwa, nie no, nie no, na boss rusha muszę. Na boss rusha muszę teraz y, zdążyć. No, no. Tutaj może być super secret. Szybko otworzę. A w nim? Black Card, zajebiście. Lecimy na bossa, a bossem jest, uwaga, Fisting Uli, zajebiście. Szybko nam pójdzie ten bossik. Jest bardzo łatwy, bardzo przyjemny. I szybko się go dosyć wybija. Tym bardziej jak się ma takiego sworda. Dobrze. Tears upy się przydadzą na pewno. Pyk, pyk. I co tu jest? Co to są za itemy? Jest ich bardzo dużo. I są to nawet dobre itemy, tak szczerze. Przynajmniej ten Tromoniar Robes. Naj, najchętniej bym to podniósł jako pierwsze, a tutaj bym już użył tego Dice Sharda. I się opłacało bardzo! Ja pierdolę. Zajebiście. Kurde, dobra, lecimy. Pięknie. W końcu jakiś dobry runik, w końcu jakiś dobry runik. Mogę sobie szybko przelatować przez pokoje, tylko muszę na naładować pierwsze mój item aktywny. Zajebiście. A w Treasure Roomie mamy Piercing Shotsy, co jest bez sensu tak naprawdę. A tutaj co mamy? Soul Hearta bym chętnie podniósł, ale nie mam niestety na niego pieniędzy. Chyba że to będzie Treasure Room, nie będzie. A to będzie Treasure Room? Znaczy może e, Secret Room? Będzie Secret Room, a w nim Greed. Bardzo dobrze się trafi Greed. Jest to na pewno przydatna rzecz. Nawet bym nie używał na niego właśnie tego. To sobie szybko podniosę. Podniosę jeszcze tego Soul Hearta. I możemy iść od razu na bossa. Mamy naszego bossa, a bossem jest Adversary. Na niego to na pewno bym użył podwójnie itemu aktywnego. Jest to dosyć irytujący i trudny boss. Nie wiem, dlaczego Battery Baby jeszcze mi ani razu nie wypłaciło żadnej baterii. To co sama nazwa wskazuje. Mm, no to jest nawet ok item. Też bardziej wolałbym damage upy z Brimstone'em. Lecimy dalej. Yy, tu już mamy Necropolisy dwójkę i jeszcze Curse of the Blind. Nie za dobrze. No mamy bardzo dużo czasu, tak szczerze, więc mogę sobie po całym piętrze pochodzić, fajnie. No, znowu się opłacało tutaj wejść. Naprawdę spoko. Idziemy dalej. Mamy nasz Treasure Room, a w nim Robo Baby. Zajebiście, dziecko robot. Kolejny familiar do naszej kolekcji. Małej mrocznej. I bym się przyszedł, tak szczerze mówiąc, jeszcze po piętrze i po prostu poszukał sklepu, no. Bo może tam być potencjalnie jakiś e, Soul Heart do kupienia na przecenie nawet. Czy nie musi być na przecenie, tak szczerze, tutaj sobie na szybko przejdziemy, to jest zajebiste w Mercurius. Jedna z, jedna z lepszych rzeczy. To sobie po prostu też tak o przebiegnę. Ten pokój mnie nie interesuje, ten mnie też nie interesuje. I my jesteśmy przy sklepie. Jakie to jest kurde zajebiste.
To jest me... Uwielbiam ten item po prostu, jeden z lepszych itemów z planetariów. A w sklepie mamy drabinę, to jest takie pseudolatanie, coś co nam się przyda na pewno. Na matce użyłbym tylko raz naszego itemu aktywnego, żeby zostało nam jeszcze na boss rush na pewno. Na boss rush raczej zdążymy, znaczy raczej, no na pewno zdążymy. Mm, tam już się szybko przebiegł. I będziemy za chwilę u matki tak naprawdę, nie? Jezu, ale z tym Mercuriusem to mi się fest przyfarciło. Dobrze, że pominąłem ten jeden item, znaczy ten jeden... No ten jeden item właściwie pominąłem, nie? W Treasure Roomie. I od razu to używamy. Matkę napierdalamy, tylko żeby ona nas nie napierdalała. O, blisko było. Dobra, co to za item? Żarcie dla psa, spoko. A w Devil Roomie wszystko po jedno serduszko. We need to go deeper. Tutaj będzie crawl space, o właśnie. Pyk. Wchodzimy. Itemek bierzemy. Może jakiś cricket hat. Uwaga. Libra! Libra, o kurde. Mm. Lubię ten item, ale nie na tej aktualnej mojej sytuacji. Nie wiem. Podniosę to. Mulligan, spoko. To nie jest złe na pewno. Raczej z Boss Rushem nie powinienem mieć żadnych problemów, tak szczerze, przy Lilith. No Lilith to jest postać po prostu stworzona do Boss Rusha. I... Asto, co ty tak ten piszczysz? Co ty takie dźwięki wydajesz, co? To nie jakiś pies jest na dworze, ty byś, ty byś chciała wyjść i się przywitać. Nie ma opcji. On cię tak przywita, że ten pies skończy bez ogona, bez twarzy i bez wszystkiego innego. Wszystko mu wyżresz, ty suko. O i chujowy boss się trafił, nie lubię go. Dostałem od niego obrażenia chyba, ale nie jestem pewien. Piesek! Jak pan już skończy, to wyjdzie z tobą jeszcze. Tylko muszę się upewnić, że tam nikogo nie będzie. Ale ona jest natrętna. Była trzy godziny temu na dworze i znowu chce. Pieprzona suka. No, a tak to jest, jak się ma sukę w domu, no. Co ja na to mogę? A jak nie mogę, to przez nogę i znowu mogę. O, adversary znowu. Nie za fajnie. Adversary właśnie powinien być fokusowany. War, dobrze. Giń, wojno. A no tak, on mi przecież narespił tutaj teraz bomb, bo ja mam safety scissors. Ale zajebiście. Spoko. Pindola też sobie zabijamy. No i idzie sprawnie ten boss rush, strasznie sprawnie. Wiedziałem, że pójdzie sprawnie, ale że aż tak to się nie spodziewałem, tak szczerze. Pyk. I pyk. I mamy Lisza. Z Kabium Conception chyba nam dropnął. Kurde, dostałem obrażenia, bo nie spodziewałem się go tutaj kompletnie.
Jezus Maria, ile brimstone'ów. Na miniaturkę będzie. Na pewno. Nie no, kurde, taką armię to naprawdę. Skarb posiadać takich... Takie dzieci. Dobra, o, uwaga. Dobra, Asta, po tym boss rushu z tobą pójdę, wiesz? Bo widzę, że bardzo prosisz. To na szybko to skończę. Już mam końcówkę, Asteczka dosłownie, to wytrzymasz. Gierkę sobie na chwilę po prostu zatrzymam i tyle. To nie jest żaden problem. O. O! Kolejne kon-, y, conception i kamikadze! Ech, nie będę wyznawał, y, pewnej religii pokoju. Dobra, lecimy dalej po prostu. I od razu zatrzymuję, jak jestem już na tym piętrze. Idę z tą suką. Dobra, jestem spadki. E, szybko załatwiła swoje potrzeby. I to mi się podoba. Taki piesek to skarb po prostu. I... I mamy przejebane. Gdzie trzeba bardziej ostrożnie grać, a nie tak na czuja. Multi bez sensu na razie. Nie, nie chcę tutaj być. O kurde, dobra. Chwilę, gdzie tu jest ten? Tu może być secret room, to będę do niego wszedł. Nie ma. Hm. No, to nie będzie łatwe, na pewno. To wszystko, ale trudno. Co to za piguła? One makes you small, bez sensu. Musimy jak najszybciej przejść do matki. Kurde. Do matki dopiero na następnym piętrze, ale... No, nie za ciekawie się zapowiada. Mam nadzieję, że się nie trafi Devil Room, bo... No, runik dosyć trudny, runik dosyć trudny. Trudno się wylosowało i trudne. Karta The Stars, bez sensu. Hierophant by się przydał bardziej. Mamy tutaj Dice Room, a w nim D dwadzieścia na całe piętro, dobrze. Y, Co to za karta? Justice. Użyję i Soul Heart jest, dobrze. Yy, Okej, zrobię tak po prostu. Tutaj wszystko sobie przeroluję. Nie, to tylko na tamten pokój był. I jest kolejny Soul Heart. Nice. Dobra. Odratowany, ale me mega na farcie to było. Mega na farcie. Kurde, zajebiście. Dobra, czas bossa po prostu poszukać. Niestety muszę przez ten pokój przejść. Chociaż w sumie to nie, nie powinno być aż takie trudne, bo pół biedy, że nie muszę tego pokoju kończyć. A tutaj nie chce mi się walczyć. Tutaj muszę już niestety. Jezus Maria, ledwo. E, co to za piguła? Helva Black Down, dobrze. Jak dobrze, Boże. Mm, tata długie nogi, spoko. On jest easy bossem. Mega, mega. Dobrze, dobrze idzie. Zajebiście wręcz.
To byleby na mnie nieuczciwie nie nastąpił. O, właśnie temu Fear jest zły. Czasem. Mhm. Śrubka. Dobry item, ale nie będę ryzykował. Tak szczerze, nie jestem głupi. To se wezmę, to se wezmę, to se szybko rozwalę i idę na następne piętro i idziemy jak najszybciej na matkę. Mam tutaj Arcade Room, do którego bym się przeszedł bardzo chętnie i pograłbym na tym żebraczku. No i udało się, wypłacił nam yy, Scatoil, dzięki czemu muchy nas kochają. Mamy gówno na głowie, zajebiście. To może być Secret Room i uwaga, jest Secret Room, a w nim Sackhead to jest dobry item, na pewno bardzo dobry. Dzięki temu mamy jakieś szanse. Jest The Emperor i pytanie, czy ja się chcę tepać. Tepnę się za chwilę, tylko dosłownie jeden ładunek sobie zgarnę. Pyk, dobra. The Emperor. I Mom's Heart od razu. Szybko używam dwa razy naszego itemu aktywnego. E, kurde. To jest trochę nieprzyjemne, w jakiej pozycji się znaleźliśmy. Teraz właściwie to byłby nawet gotowy na to, żeby pójść na mega szat, znaczy na szatana i dobrze, że się trafiło. Dobra, zajebiście, lecimy dalej po prostu. O, Quarter odblokowane, zajebiście. I Goat Hate Baby, to jest bez sensu. Te, te familiary nie powinny być do odblokowywania w ten sposób, bo to tylko zajmuje tak naprawdę niepotrzebnie czas. I trochę jest żenujące, że za zabicie serducha się odblokowuje takie gówno be- bezużyteczne. Autentycznie to jest chuj żenujące. Karta The Magician na pewno się przyda na szatana. Bo na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara. Mam tutaj naprawdę dobry pokój, z którego potencjalnie mógłbym dodatkowy item uzyskać. I mega dużo soul heartów, ale nie będę ryzykował po prostu. Mamy tutaj secret room i mamy tutaj maszynę do grania, na pewno na niej będę grał. I kurde, szkoda, że z tego pokoju się nie da wycofać. I to dostaję obrażenia. Nie wiem, ile mam H P. O cholera. Jeszcze to tak użyję na szybko. Pyk, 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 pyk. Dobra, idę na tą maszynę grać. No niestety nic się nie udało uzyskać, ale mamy za to jakieś serca, które mogłem podnieść, co było złym znakiem bardzo. Bo to oznacza, że nie mieliśmy full H P. Od tego sobie po prostu szybko przepełznę. Tutaj też sobie tak na szybko przepełznę. A tutaj bym jeszcze został, bo widzę tutaj od razu kamień z X-em, w którym potencjalnie mogą być soul, soul hearty, które bym sobie zachował na bossa na pewno.
I zajebiście są Soul Hearty. Mega, mega, naprawdę. Te wszystkie czaszki tutaj wysadziłem i drugie The Magician wypadło tylko. No. I Ghost Baby! Conjoin? Nie, nie Conjoin, ale kolejny familiar, spoko. Tutaj może być Super Secret i uwaga, czy jest? Nie ma. Wiem, że ryzykownie, ale jeszcze trochę mi się przyszedł po piętrze i potencjalnie wydropił jakiegokolwiek Black Hearta albo Soul Hearta, bo no, mega szatanie ciężko tak z... Yy, znaczy na szatanie zwykłym ciężko tak z jednym serduszkiem lecieć, tym bardziej, że nie, nie jesteśmy jakoś nie wiadomo jak wykokszeni, nafidowani. Więc trzeba będzie poszukać jakiegoś serducha, jakiegokolwiek. W sumie ja tu mam nieskończoną fabrykę bomb i ja nie wiem, czy ja ten pokój chcę kończyć tak szczerze. No, <laughs> po prostu sobie tej bomby na farmie, tyle ile się da. No i będę sobie przez niego przechodził przez ten pokój i sobie bomby farmił, będę potrzebował. <laughs> Kurde, zajebiście. Karta Strange na pewno jest dobra, ale i tak wolę Magician mimo wszystko. Najgorsze jest to, że ja wysadziłem dosłownie pierdyliard czaszek i z żadnej mi nie dropło. Z żadnej mi nic nie dropło po prostu. Jestem zawiedziony tym. Jest to strasznie chujowe. Ale my tu mamy serc w sumie na planszy. Czekaj, tu jest pół, tu jest pół. Mamy trzy serca. Trzy i pół w sumie. Mogę się tam dostać. Dwie kamienne skrzynie, z tego może coś ciekawego dropnąć. I dropło nawet, tak szczerze mówiąc. Dwa itemy. Jeden już jest useless, pomimo tego, że jest mega dobry. Mianowicie Skullbag. No Skullbag mi się nie przyda, tak szczerze. Na pewno się opłacało, bo zawsze dodatkowy damage to, to potencjalnie dodatkowo szybciej ukończony szatan. Seven Sealsy odblokowane za pokonanie wszystkich tych ciulików i kolejne pół serca. To się robi coraz większy potencjał na to, żeby pójść faktycznie do tego Sacrifice Roomu. Hmm. Bo mam dwa pełne na pewno po tamtym piętrze. Tutaj na szybko jeszcze bym siedem monet płacił. Nóż widelec to wysadzi się i dropnie coś fajnego. O! Golden Key bez sensu. Nic nie dropło, dobra, teraz to wysadzę. Left hand, bez sensu. Co to jest za piguła? Ex-Lax. Też nic ciekawego. Tutaj pół, pół, to już mam całe, dwa, trzy, cztery. Cztery razy mógłbym zdrowie tam oddać, w sumie pięć. Nie, bez sensu, nie będę ryzykował. Nie ma co. Jeszcze ten pokój na szybko bym skończył. I mogę od razu iść na bossa, tak szczerze. Gdzie jest ten drugi śmietnik? Tu jest. Gin, durniu. Jeszcze szybko też poszukam yy, Super Secret Roomu. I dobry item, mister Mega. Wyższe obrażenia z bomb, na pewno. I ogólnie większe eksplozje. Spoko. Tutaj pójdę sobie tak na wprost, żeby na pewno się nie pomylić. Nie ma nic. I tak mister Mega, ale nie, to nie, mo nie mogło być nawet.
Yy, Gdzie tu jeszcze może być? O kurde, tam daleko. Dobra, ja to ja poszukam i jak znajdziemy, to się widzimy. Dobra, znalazłem super secret, a w nim mam dwie sakiewki, w których nic nie ma, ale jest dużo czaszek. Może w końcu mi Black Heart wypadnie z chociaż jednej czaszki. Bo już kurde tyle ich rozwaliłem. O, jakaś karta, co to jest? Wheel of Fortune. Spoko. Kolejne, kolejne dwie sakiewki. Coś ciekawego w nich będzie? Nie. A tu The Moon. Bez sensu. Już mam przecież Secret Room. Hmm. Strange. The Wheel of Fortune. Dobra, zagram na tym na szybko. Może coś, cokolwiek mi dropnie z tego. Znaczy na te cztery coiny. A jeden coin. Dalej. Nic, no to to wysadzamy, może serca dropną. Aha. Znowu nic. Dobra, to biorę w takim razie y, kartę z samonaprowadzaniem, tylko gdzie ją zostawiłem? Gdzie ja zostawiłem moją kartę? Dobra, odnalazłem to The Magician. Yy, item aktywny naładowany. Szatan będzie napierdalany. Bombę podkładamy. Trochę za późno, ale już trudno. I tak szybko pójdzie. Bardziej to jest tylko Fallen. Kurde, nie bij mnie, chłopcze. Magician miałem użyć jeszcze. Dobra. Pełne skupienie, full focus. Nice. Dobra. G G. Cóż no. Ja wam dziękuję za oglądanie, to zakończenie widzieliśmy miliard razy. Serpent Kissy to kiedyś był dobry item. A cóż no, jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to możecie lajka zostawić, możecie nie zostawiać lajka. To już wasz wybór. Możecie dać dislike'a, jak się wam nie podobało, to też mile widziane. Cóż no, komentujcie, subskrybujcie. No i cóż, no i co? No i żegnam.